<clears throat> No to teraz sprawdzian dla kija.
Bo to miał być leszczyk, nie? No właśnie. No nie wiem, czy wiesz.
Kurczę, ale widzisz, miejscówka, dużo było białorybu.
No dobrze, że postawiliśmy.
Trzeba się jeszcze pokręcić tu, nie?
Tak, tak, tak. Nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić. Nie chcę, żeby się odhaczył, nie?
Jesteś go w stanie jakoś teraz oszacować mniej więcej, czy ciężko?
1,5 metra. Więcej bym chyba mu nie dał, bo tyrpie strasznie, widzisz, jak on tyrpie.
Znaczy chodzi dość, dość agresywnie, tak?
Tak, strasznie agresywnie, no.
Nie, tak. Tak, to będzie taka ryba.
Niech się umyje. No bo on jest niby leszczyk, nie? A to leszczyk.
Tak.
Jakbym wiedział, jak jest zahaczony, to bym sobie pozwolił więcej.
Ale fajnie chodzi, nie?
No fajnie, bardzo super.
Wędeczka jak się sprawuje?
Jestem zadowolony. Dobrze się trzyma, dobrze się opiera tutaj. Dobra jest. Rękawiczek. Trzeba było wcześniej o tym myśleć. Chyba mnie nie puści.
Jeszcze nie, ale...
No. O, żeż ty, no.
Ale pogoniło, boleń, nie? Ale wielki, nie?
No tak. Może teraz.
Kurde, ale już jest pani, już jest tak dobrze, nie?
No, może teraz zaczną brać. Chociaż zobaczyć.
Środkiem.
Wędkę przetestujemy, stestujemy nosze od razu też.
A, noszę, tak?
No ja wyciągnę, jak już będzie bliżej tego, nie?
No, dobra. No, będę tak, jasne.
To nam ułatwi, wiesz.
No tu Saigon jest.
Wrzucimy go na tego, no nie.
Zobaczę, na czym to polega w ogóle.
Stestujemy, czy wytrzyma materiał.
No. Czy się krawiec spisał?
Dokładnie. Mamy kibiców.
No. Sobie myślę, spóźniliśmy się trochę. O, dobra. O, przerwa.
Fajna rybka, nie?
Tak, no to całkiem ci powiem.
Przyzwoity będzie.
Tak. Tak, to jakiś agresywny naprawdę chodzi bardzo ładnie. No kurde, żeby go zobaczyć. Jak zapięty jest.
Na spokojnie. Niech się wymęczy gościu.
No. Się wypastać.
Dobra, ja wędkę mogę swoją dać w stojak. To jest to, na co czekamy, nie?
Tak. No się nie pomyliliśmy.
No.
To jest jeszcze 4 metry. Dobra, jest, widać go.
No. Taki 100, 100, 170, 160.
O, chyba wie. 170, no.
O kurczę, walnął w ponton.
<laughs> No.
O ten walnął, o kill. 170, panie. Fajny. Focz, focz. No kurde.
Fajnie.
Piękny.
Jak siedzi? No jeszcze nie jest źle, no.
Dobrze siedzi na dwie, ale dobrze siedzi, na dwie siedzi. Piękny. Patrz, ale kurde.
No a teraz też może się nawet odhaczyć. To już mi tam <laughs> nie robi.
Dobra, ja przygotuję te.
No właśnie, rękawiczkę sobie wezmę.
Z tej strony, nie?
No jak tam chyba.
Koniec zabawy. Wyjeżdżamy. Chyba będzie miał dosyć, co? Ale mały, mały pysk jakiś taki.
No mały pies, nie?
Mam wrażenie, nie?
Tak. Ale fajny.
No.
Marmurek. Jakie to są piękne, nie? Ryby.
Kurde. To fakt.
Większy od tego będzie, co złapałeś ostatnio teraz?
Tak. Tak, no myślę, tak bym mu dał.
170 gdzieś, nie?
Niewiele, może 5 centymetrów większy.
160, 170.
Ten to był jakby taki ciemny, taki czarny był, a ten jest taki jasny. No, może dlatego, że w dzień.
No i tu go wsuniesz na to. Sprawdzimy od razu, jak to działa. Bardziej to jeszcze do tego? Tak zrobię, nie? Coś ci pomóc?
Zmontował się tam jeszcze kurczę. Wędkę tam tak wstawili, nie? Już teraz tego chyba nie puszczę.
I wsuń go na tego, na matę od razu.
No tak, w ten sposób, nie? Można?
Tak. No i wypuszczamy gościa.
Powinien pojechać.
Poszedł.
Pięknie.
No.